Siema. Z tej strony ja, KJEBAB. Poszedłem do dentysty wyrwać ósemki. <laughs> Wyrwali mi co innego. <laughs> Ja jeszcze nie byłem u dentysty. Byłem u fryzjera. Witam was wszystkich w drugim sezonie Undertale, tak? W tym sezonie będziemy przechodzić kompletnie innego runa. W poprzednich 18 odcinkach robiliśmy neutral runa. Przez większość czasu nikogo nie zabijałem, tam pod koniec trochę pozabijałem, wtedy był wielki lament, że o Jezu, będę musiał teraz przechodzić całą grę od początku. Tak, taki był plan! Przechodzę całą grę od początku. Zabijam każdego pojedynczego potwora najpierw, a potem robię pacyfist runa. Więc nie ułatwiam sobie gry, tylko robię większy content dla was, rozumiecie? Teraz robimy coś osobnego. Zabijamy każdą możliwą postać, zabijamy wszystko, co po drodze spotykamy, rozumiecie? Robimy symulator Elbląga. I najpierw idziemy najebać temu kwiatowi. Bo na początku jest flowey, pamiętacie? Nie było jej na początku. Wcisnąłem reset. Wcisnąłem reset gry. Macie zapis, nie jest to kontynuuj bądź reset. Są dwie opcje. Dwie. Tu jest kamera. Dwie. Dwie opcje są. Okej. To jest dalsza część fabuły, tylko nie wiem, czy to zapisać do pierwszego sezonu, czy drugiego. Witaj, wszystko w porządku? Pewnie jesteś okropnie zagubiony i zdezorientowany. Ach, nie lękaj się, moje dziecko. Jestem Tori, opiekunką ruin. Przychodzę tędy każdego dnia, by zobaczyć, czy ktoś tu nie upadł, a mogłeś wcześniej pójść. Jesteś pierwszym człowiekiem, który tu przybył od bardzo dawna. Okej, czyli jest reset. Cisnąłem reset gry. Okej. Bo ona mnie nie pamięta. Zrobię to, co w mojej mocy, by cię ochronić podczas twojego tutejszego pobytu. Chodź, poprowadzę cię przez te katakumby. Nic nie mogę zrobić.
Czegoś tutaj nie rozumiem. Powiedzcie mi, czy ja dobrze robię. Oj, telefon, oczywiście. Cały ranek nikt do mnie nie dzwonił. Nagrywam, nagrywam, dobra, sorry, musiałem oddzwonić. Wracamy do sytuacji. Powiedzcie mi, czy ja w ogóle dobrze wszystko robię się podrapię po nocy. Bo coś mi tutaj nie gra. Czy ja dobrze będę... Czy mój run, Genocide Run, który chcę zrobić, czy w nim będzie wszystko poprawnie działało bez Flowey'ego? Witam w twoim nowym domu, niewinne dziecię. Pozwól, że wyjaśnię ci działanie ruin. Ruiny są pełne łamigłówek. To antyczne połączenie między rozbieżnością a kluczem do wyjścia. Muszą zostać rozwiązane, by móc przemieścić się z pokoju do pokoju. To chyba już było mówione wcześniej, nie? Przyzwyczaj się proszę do ich widoku. Alright then. Okej, by czynić postęp, musisz aktywować określone przełączniki. Nie lękaj się, oznaczyłam te, które musisz przyłączyć. Czy coś się zmieniło na napisach? Naciśnij Z, by czytać znaki. Zostań na ścieżce. Stay on your lane. Okej, faktycznie oznaczyła. Prześwietnie, jestem z ciebie dumna, małe dziecię. Pozwól, że ruszymy do następnego pokoju. A co robi ten? Ten przełącznik nawet nie działa, okej. Chyba nawet sprawdzałem w poprzednim odcinku, nie? Jako człowiek żyjący w podziemiach wiedz, że potwory mogą zaatakować. Musisz być gotowy na taką okoliczność. Jednak nie martw się, metoda jest prosta. Gdy spotkasz potwora, przystąpisz do walki. Gdy już będziesz w walce, zacznij przyjazną rozmowę. Graj na zwłokę przybędę, by rozwiązać wasz konflikt. Potrenuj rozmowę z kukiełką. Kaście. Tyś! Tyś! Pierwszy kill. A! Z kukiełkami się nie walczy, rozmawia się z nimi. Nie chcę nikogo skrzywdzić, prawda? Chodź za mną. W tym pokoju znajduje się kolejna zagadka. Zastanawiam się, czy dasz radę je rozwiązać. To będzie nasz pierwszy kill. Taki realny. Tyś.
Wow, poszło szybko. <laughs> Przemoc jest lepsza niż rozmowa, szybciej to mija. Okej, a ma to w dupie szczerze. Pomijam te znaki, wiecie? Tak z tym... Zachodni pokój jest planem wschodniego pokoju. Mam coś kliknąć po drodze? Zapomniałem. Chciałem powiedzieć, że chciałem pominąć te wszystkie znaki, by... Bo już je czytaliśmy i szczerze jakoś nie wszystko pamiętam. Nie wszystko pamiętam takie bardziej szczegółowe z tego planu. Tak bardziej szczegółowo z tego planu. Kurwa, co ja gadam? Przepraszam, jestem zmęczony. Nie wszystko pamiętam szczegółowo z tych pierwszych map, z tych pierwszych planów, gdyż no tam chyba nic ciekawego się nie działo. Wiem tylko tyle, że muszę kupić od pająka. Nie, w sumie bez sensu, po co mam kupować od pająka teraz, skoro będę się z nią bił? Więc te kupno ciasta od niej jest bezużyteczne dla mnie teraz. Oto ta zagadka. Ale proszę, złap mnie za rękę. Ta, tu mnie przeprowadzi przez most. Więc tutaj chyba nie muszę zbytnio się starać, jeżeli chodzi o jakieś rozwiązania. Jakieś specyficzne rozwiązania, właśnie kupowanie ciasta u Muffet, albo nie wiem, o, powiedz mu coś miłego, wtedy ominie cię walka. Mnie i tak czeka walka. O, teraz zagadki mogą stanowić trochę większe zagrożenie. Sprawowałeś się dotąd świetnie, moje dziecko. Jednak mam dla ciebie trudne zadania. Zadania chyba. Chciałbym, żebyś doszedł do końca pokoju beze mnie. Wybacz mi za to. Spoko, na luzie. Na pełnej piździe dojdziemy tam. Poza tym chyba coś zaatakuje zaraz, nie? A jednak nie. A to będzie standard w drugim końcu i tyle. Taki długi będzie korytarz? Witaj, moje dziecko. Nie martw się. Nie opuściłam cię. Przez cały czas byłam schowana za tą kolumną. Fajnie. Dziękuję za zaufanie mi. Jednakże był bardzo ważny powód tego ćwiczenia. By sprawdzić twoją niezależność, muszę spełnić swoje obowiązki. Przez co na jakiś czas cię opuszczę. Proszę, żebyś tu został. Niebezpiecznie jest samemu zwiedzać ruiny. Mam pomysł. Dam ci telefon. Jeżeli zechcesz czegokolwiek, po prostu zadzwoń. Bądź grzeczny, dobrze? Dobra, teraz ona będzie mi truła dupę z tym ciastem, pamiętacie? Zobaczę, co się znajduje za kolumną. Nie, nic. Nic. Aha. Halo, tutorial? Wciąż jesteś w tamtym pokoju, prawda? Nie. Jest kilka zagadek, które muszę jeszcze wytłumaczyć. Niebezpiecznie byłoby próbować rozwiązać je samemu. Bądź grzeczny, dobrze?
Jasne, no, zrobimy to save'a. To jest save. Dane szeleszczenie w liściach wypełnia się determinacją. Punkty życia w pełni odzyskane. I teraz jak. Okej, myślałem, że tego pomieszczenia nie było wcześniej, ale pamiętam to z cukierkami. Tak, bierzemy jednego cukierka. Wziąłeś cukierka i teraz będzie jakiś śmieszny żart, jak będę chciał wziąć jeszcze jednego, nie? Wziąłeś więcej cukierków. Obrzydliwe, ta, no. Tak. Jak pępek świata. Weź jeszcze jeden. Tak? Wziąłeś za dużo i za szybko. Cukierki wysypały ci się na podłogę. No zobacz, co zrobiłeś. <laughs> Mogę je zabrać? Dobra. Jest to fajne. Lecimy w dół. Aha. Żabbet podskoczył do ciebie. Ile jest tam żabetów? Bo ja myślałem, że to jest tylko jedna postać. O kurde. Dobra, nie, spokojnie. O, ich ataki mówiłem, że nie są takie złe. Nie, w sumie nie są tak złe te ataki. Na luzie. Póki co łapami go rozwalam, potem weźmiemy nóż. Nóż był przy wejściu do domu Toriel, z tego co pamiętam. O, tutaj spadniemy. Tu spadniemy w dół. I teraz tak. O. To gościu jest już miły wobec mnie, a ja mogę po prostu odpuścić. O, to chyba wyjdziemy górnym wyjściem. Dobra, luzik, to jest normalne. Dryń. Halo, tutaj Toriel. Bez żadnego szczególnego powodu, co preferujesz? Cynamon czy toffee? Czekaj, nie mów mi. Toffee zgadza się? Tak, tak będzie. Ha, miałam przeczucie. Gdy ludzie przybywają tu, jakoś dziwnie. Często mam uczucie, jakbym już ich znała. Szczerze, gdy pierwszy raz zobaczyłem... Tego tekstu nie było. Gdy pierwszy raz zobaczyłam cię, poczułam się, jakby spotkała starego znajomego po latach. Dziwne, czyż nie? No cóż, dziękuję ci za twój wybór. Dialogi się pozmieniały. Niektóre. A, rozdupcę ten telefon. Halo, tutaj Toriel? Nie masz nic przeciwko cynamonowi, prawda? Wiem, jakie są twoje preferencje, ale odsunąłbyś talerz, gdybyś go miał... Dobrze, dobrze, rozumiem. Dziękuję za cierpliwość. Tak przy okazji... Tak przy okazji, okay, nie chciałem nic więcej <laughs> powiedzieć. 3 na 4 kamienie polecają się popchnąć, okej.
Kolejna walka. Kolejny żabbet. Tyś. Żabbety są mocne. Ale nie tak bardzo jak ja. Boże, dostałem wciry jeszcze od żabbeta. <laughs> Jestem beznadziejny. Okay. Te złoto to małych ilości dostajemy po walce, złożyliście? A, i teraz tak. Mówiliście mi, że na dole jest rozrysowany plan, jak to wygląda. Zgaduję, że te liście to są te plany. Czyli tak, idziemy tutaj full w dół, przy ścianie. Potem w prawo. Chyba pamiętam. Tu i teraz tak. Tu. Okej, dobrze szedłem, myślałem, że się zaraz pieprzę. Boże, dwa żabety. Miał, miał, okej. Tego już niszczymy na wstępie. Nie ma. Łabet, łabet. Ona skoczy, nie? Tak, to wiedziałem. Prościzna z tym atakiem. Bajka. Pokonany. I 4 złote dostaliśmy, dalej mało. No, super, czy pamiętam. No chwila, kolego. Kto powiedział, że może mnie o tak sobie popchać? Pchać. Więc proszę mnie, bym się posunął. Okej, tylko dla ciebie, buraku. Ja, z nim będzie największy problem. Oraz... O kurde, czekaj, ile nie ma HP? Bo ja z nim nie walczyłem jeszcze. No to ładnie. No z nim będzie ciężko. O kurwacka mać! Dobra, tutaj go kyśniemy już. Tak, ten nie żyje. Ty no, Genocide nie jest taki prosty, jak mi się wydawało. Myślałem, że Genocide będzie turbo prosty, a tutaj zobaczcie. Ciężko jest. Dobra. Nie trafiłem pewnego ataku, ale przynajmniej tak go zabiłem. Na tylu HP. Muszę szybko jakiś nóż ogarnąć. Bo ten maksymalny atak, który zadaje, to 30, to jest słabe. 9 złota, spoko. Przesuwamy od razu wszystkie Kamienie i teraz tak, będziemy się z nim pieprzyli, bo on jest głupi. Chcesz, żebym posunął się dalej? Spoko, tak może być. To zły kierunek? Okej, chyba już kumam. I teraz on ucieknie, ta. Chcesz, żebym tak został? Zmuszasz mnie do niezłego wysiłku. O, spoko. Tak akurat pamiętałem. Bierzemy szybko tutaj zapis. Ile mamy minut? 15. Dobra, to możemy jeszcze przejść dalej. Zobaczmy, co nas dalej czeka, bo idziemy jak burza. Napstabluk. Napstabluk mnie czeka. Krapię dalej. Czy już sobie poszli? Ten duch cały czas mówi na głos Z, udając, że śpiecha. On po prostu robi Z. Słyszysz go siłą? Tak! To jest jedyna postać, której serio nie chcę zabijać. Na sery! Jakoś daje radę. Pierwszy boss, co? Jakoś daje radę. Serio, nie mam na teraz ochoty, wybacz mi. O, no tak. Zapomniałem o takie śmieszne ataki. I zaraz umiera. O kurde! Dobra, ten atak był ciężki. Wiesz, że nie możesz zabić ducha, tak? Jesteśmy trochę bezcieleśni w ogóle. Zmniejszyłem po prostu moje HP, bo nie chciałem być nieuprzejmy. Sorry. Stało się to jeszcze bardziej dziwaczne. Uznaję, że mnie pokonałeś. Uznaj, że mnie pokonałeś. O! Straciłeś jeden punkt doświadczenia? Bez sens. Pajęcza wyprzedaż wypieków, cały dochód zostanie przekazany prawdziwym pająkom. To nas zbytnio nie obchodzi. Może będę miał słabszy atak z jej strony. Nie, dobra, czyli tu, dobra. To będę wiedział, co zrobić następnym razem. Gitara. Nie zauważyłeś wyprzedaż pajączych wypieków w dół i w prawo. Z kosztu jedzenia zrobionego przez pająki dla pająków z pająków. Obrzydliwe. Babet, babet, babet. Ach, mój przyjaciel nigdy mnie nie słucha. Tylko jak coś mówię. Pomija moje słowa, wciskając X. Dokładnie. Wciskając X. Naciskam komentarz, więc nie jestem gościem. Cóż, przynajmniej ty mnie słuchasz.
Łabet, łabet. Słyszałem, że F4 sprawi, że otrzymasz pełny ekran. Faktycznie. Faktycznie, a ja na takim malutkim ekraniku jadę cały czas. <laughs> Czekajcie, bo chyba przesunąłem. O, w dół. Git, git, git. Bo tutaj, no. Mam tak ustawione, żeby to było bajerancko. Sorry. Jestem. Fantastyczna czwórka. To chyba nie o nas, gdyż widziałem maksymalnie 3 żaby w tym pokoju. Trudno powiedzieć, ile najmniej. Łabet. A. Łabet, łabet. Słyszałem, że jesteś dość łaskawy jak na człowieka. Pewnie już wiesz, że potwory uzbierają żółte imiona, gdy możesz ich oszczędzić. Co o tym sądzisz? To jest głupie. Serio? W takim razie powiem wszystkim znajomym, by dali znać znajomym, ich znajomym. Nie używać żółtych imion. Co ty na to? Wyrzuć żółte imiona. Okej, powiem im, żeby nie używali żółtych imion. 3. Halo? Właśnie zdałem sobie sprawę, że minęło trochę czasu, odkąd sprzątałam. Nie spodziewałem się mieć gości tak wcześnie. Pewnie leży wiele przedmiotów tu i tam. Możesz się podnieść, ale nie bierz więcej niż potrzebujesz. Pewnego dnia zobaczysz coś, co ci się naprawdę spodoba. Będziesz chciał mieć na to trochę miejsca w kieszeniach. Okej. Tu jest tylko jeden przełącznik. Tak, gdzieś tutaj był armor. Pamiętam. Informowaliście mnie. No, to nie jest mój armor. A jak muszę wszystko pokonać, więc bierzemy go na wciry, walimy go od razu. Tuś. Prawie bym dostał z warzywa. Te ich ataki są prostsze, mi się wydaje. Kiedyś miałem duży problem z nimi, pamiętacie? Z tymi warzywami to ja chyba się męczyłem dosyć długo. Teraz tak, gdzie jest ten armor? Ja przejdę się po tych wszystkich pomieszczeniach i zobaczymy, dobra? Znalazłeś wyblakłą wstęgę. O, to mi daje już cokolwiek? Rzeczy, wyblakła wstęgła, info. Zbroja defense 3, będąc słodszy, potwory nie uderzą ci tak mocno. Jasne. Ja, może ma to sens, może ma to sens. No, może ja tego nie widzę, nie? Ale może ma to sens jakiś? A to od razu załóżmy to. Na razie to załóżmy. Ile to jest tych pomieszczeń? 4? 6, 6, dobra, szybko przejdziemy przez to. Poobijamy potwory. Tuś.
O kurde, ich atak jest... No, ich atak, jak współpracują, jest ciężki. Dobra, dostaw ciry. No, po prostu być sobą. Tyś. Cza, cza, cza. No. Don. Ciekawe, czy więcej zarabiałem w taki sposób. Czy być może jest to nieopłacalne. Dobra, to wajchę zrobiłem, która pozwoli nam stąd wyjść. Jeszcze się przejdę po tych pokojach, zobaczę, czy jakieś walki są może dostępne. I ostatni pokój na samym dole. A, jeszcze tu jest jedno warzywo. Mam nadzieję, że żadnej walki nie pominąłem, nie? Po drodze. Dajcie mi znać w ogóle, czy dobrze robię, tak jak myślę. Już tutaj trzeba wszystko zwalczyć i wszystkich. Tuś! O to przycisk nacisnąć? Tak. Dobra. Teraz kwestia przycisków. Szybko ponaciskamy wszystko. O to przycisk nacisnąć? Tak. Nic się nie stało. I tu jest jeszcze jeden przycisk. Nic się nie stało, dobra. Będzie to teraz zagadka z przyciskami, której nie lubię. O, pamiętasz, że tu był przycisk, nie? Ta, naciśnij. Okej. Gdzie ja spadłem? Kurde, od początku naprawdę? O Boże. Cześć, może pójdziemy na samą górę. Okej. O tu przycisk nacisnąć? Tak. Git. Kurwa mać, no. Przejdźmy tak na szybciej. Ja nie lubię ruin strasznie, wiecie? Tu będzie przycisk. O, tu przycisk nacisnąć? Tak. Super. Superancko. Dobra, kończmy już tą paradę. Paradę pseudorówności. A tu chyba po prawej stronie będzie? Cześć, co tam będzie? Nóż! Mamy nóż! W końcu! Chryste Panie. Nożyk. I teraz go bierzemy. Rzeczy. Nożyk użyj. Wyposażył się w nożyk. Dobra, staty. Zobaczmy, jak wygląda nasze nawalanie. Atak 4. Dobra. Chyba...
Chyba będzie git. Bo zaraz nas czeka walka z Toriel. Co mnie trochę niepokoi, nie ukrywam. Ojejku! Zajęło to dłużej niż myślałam. Siema. Jak się dostałeś, moje dziecko? Jesteś ranne? Już, już. Uleczę cię. Nie powinnam cię zostawić tak na tak długo. To było lekkomyślne, próbując cię zaskoczyć w taki sposób. Ech. Cóż, zdaje mi się, że nie mogę już tego chować. Chodź, małe dziecię. I robimy save'a. I widzimy się w następnym filmie. Mhm. Ja już też mi się, kurde, nie chcę nagrywać na razie. Jestem zmęczony strasznie, dzisiaj jakoś tak mi się nie chce. O, dobra. Dzięki wielkie za obejrzenie. Widzimy się w następnym filmie i dajcie znać, co to będzie za run. Czy ja dobrze wszystko robię, czy coś się zmieni. Dobra. Hej.